Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek. Witam z pierwszego dnia Infoshare'a w Gdańsku, pięknym Gdańsku. Jak kiedyś dorobię się milionów, to z pewnością się przeprowadzę do Trójmiasta, ale nie o tym dzisiaj. Bardzo się cieszę, że naszą pierwszą rozmówczynią będzie Ula Sankowska ze startupu MIM Solutions.
Bardzo mi miło, dzień dobry Państwu.
Startup ten został uhonorowany przez miesięcznik My Company Polska wyróżnieniem w naszym konkursie Rookies of the Year, ale zanim do tego przejdziemy, rozmawialiśmy z Ulą przed wywiadem, że Ula jest bardzo podekscytowana, ale niekoniecznie naszą rozmową, ale rozmową, która ją czeka za, za niecałą godzinę.
Nie no, też.
Jeżeli mogłabyś coś powiedzieć na tej rozmowie, bo to bardzo ciekawy temat.
E, no tak, to tak, to tak naprawdę, e, że tak powiem, trochę off topic, ale e, za godzinę będę miała okazję poznać członków, dwóch członków rodziny hinduskiej, e, która ma ochotę porozmawiać z MIM Solutions na temat ewentualnej inwestycji w naszą firmę. No tak, inwestycji, inwestycji w MIM Solutions. Jest to firma, jedna z najbogatszych firm z Indii, która oprócz tego, że buduje szpitale i, i kliniki, również buduje miasta, więc no na pewno będzie to ciekawa rozmowa, tak? Jeszcze chyba nigdy nie miałam okazji rozmawiać, że tak powiem, z kimś takim i to w dodatku z innego kontynentu, więc no, I'm looking forward to it.
Bo jak rozumiem, jesteś, jesteście właśnie na etapie poszukiwania inwestorów.
Tak, to znaczy zgadza się, jesteśmy na takim, można powiedzieć, momencie early stage.
Mhm.
Szukamy inwestorów, w szczególności inwestorów z zagranicy, a tak naprawdę inwestora, który byłby z naszej branży, czyli branży medtechowej, tak, który by wspierał nas przede wszystkim merytorycznie.
Okej.
Tak, oprócz tego, że finansowo, to jeszcze merytorycznie pchnąłby nasze rozwiązania, że tak powiem, wypchnąłby nas na rynek.
Mhm. To jeżeli ktoś z widzów będzie zainteresowany ewentualnymi rozmowami, to chętnie podzielimy się namiarami.
Tak.
Przejdźmy do tego konkursu Rookies of the Year. Ja może przypomnę czytelnikom, że to był konkurs, gdzie wyróżnialiśmy bardzo obiecujące polskie startupy i MIM Solutions było jednym z nich, jednym z nich. Jak się zmieniło wasze życie po, po tym wyróżnieniu? Rozumiem, że przyszedł fame, nagrody i sława.
Znaczy, tak, tak, oczywiście. Znaczy jest to przede wszystkim e, wszystkie, wszystkie nagrody czy wyróżnienia mają to do tego, że człowiek chociaż przez te pięć minut czuje się bardzo doceniony, tak? To znaczy e, czuje, że jego ciężka praca i e, to, co robi po prostu, e, jest zauważane, jest doceniane przez, e, przez środowisko i to jest na pewno bardzo fajne uczucie, to uskrzydla. No ale po tych pięciu minutach euforii po prostu wracamy back to work, wracamy do pracy i, i tak naprawdę no, przed nami Takie bardzo, bym powiedziała, stoją duże wyzwania, tak, przed MIM Solutions teraz.
Mhm.
Um,
Jakie największe?
Największym wyzwaniem, jakie ja teraz widzę, jest to, żeby nasze technologie, które już zbudowaliśmy i mamy, można powiedzieć, dwa M V P, czyli takie no, produkty, tak, żeby je po prostu skomercjalizować globalnie, tak, żeby, żeby to się udało.
Mhm.
To jest, to jest bardzo trudne zadanie, tak. Wydaje mi się, że nie tylko dla MIM Solutions, tylko po prostu jest to, jest to mega wyzwanie. No i będziemy starali się jemu sprostać.
Mhm. No właśnie ten obszar sztucznej inteligencji, w którym wy pracujecie, jest taki dosyć specyficzny. Może troszeczkę wrócę do tego, o czym rozmawialiśmy na początku, bo w zeszłym roku byłem na jednej z branżowych konferencji i tam był bardzo ciekawy panel z inwestorami, właśnie z przedstawicielami funduszy V C na temat inwestowania w startupy. I tam padła taka teza, że jeszcze parę lat temu wystarczyło gdzieś tam w opis swojego startupu wpisać, że się rozwija rozwiązanie oparte o sztuczną inteligencję i fundusze inwestowały od tak, nawet się za bardzo w to nie wgłębiając. Teraz padła taka teza, że, że ta sztuczna inteligencja już się troszeczkę przejadła inwestorom i dużo bardziej sprawdzają te wszystkie inicjatywy, też są wobec niej ostrożniejsi i sceptyczni, yy, bardziej ich interesują szczegóły takiego rozwiązania.
Mhm.
Czy ty też zauważasz taką zmianę pod kątem postrzegania sztucznej inteligencji przez inwestorów?
E, to znaczy tak, e, z pewnością. No, no po prostu e, trzeba otwarcie powiedzieć, że w każdej branży, tak, w każdym, no na początku jest wielkie zachłyśnięcie, tak, nowością. Mi się wydaje, że e, właśnie ten trend zaczął się rozwijać, e, znaczy tak naprawdę sztuczna inteligencja, sam, sam, e, sama ta terminologia została już ukuta w latach sześćdziesiątych, więc to nie jest tak naprawdę nic nowego, ale, ale ona się bardzo rozwinęła i można powiedzieć, że teraz e, jakby bardzo przyspieszył, tak?
Mhm.
Przyspieszyło, przyspieszył ten, ta dynamika tego rozwoju przyspieszyła. E, więc mi się wydaje, że no dwa lata temu, tak jak mówisz, e, też była trochę inna sytuacja na rynku. Nie wiem, jak bardzo mam głęboko wchodzić w ten temat, w każdym razie wydaje mi się, że też bardzo ekonomicznie jest, tak? Świat się zmienił, mm, więc wydaje mi się, że też ostrożność inwestorów wynika nie tylko z tego, że to jest sztuczna inteligencja, tylko po prostu z tego, że generalnie no, jest, mamy bessę na rynku, a nie hossę.
Mhm.
Ale wracając do sztucznej inteligencji, um, wydaje mi się, że po prostu inwestorzy zobaczyli, że um, rozwiązania w oparciu o sztuczną inteligencję nie zawsze muszą działać, tak? Nie zawsze jest to po prostu e, sztuczna inteligencja godna zaufania, e, tak, która działa.
Mhm.
E, no, jakby jest wiele, wiele rzeczy, które mogą pójść nie tak, e, tak, przy budowaniu takich rozwiązań. E, chociażby Czytałam ostatnio o, o takim raporcie Instytutu Feringa, który sprawdził ponad czterysta rozwiązań, które zostały utworzone czy stworzone na potrzeby leczenia czy badania kowida, tak, podczas pandemii.
Okej.
I okazało się, że dziewięćdziesiąt osiem procent tych rozwiązań po prostu nie mogłoby być wejść na rynek, ponieważ robi więcej szkód niż, niż, niż tego, co tak naprawdę powinno robić, czyli leczyć albo diagnozować, tak? Więc no to są takie... Mm, dlaczego tak się stało? Ponieważ mogę od razu wyjaśnić, bo w tym raporcie też było wyjaśnienie, tak?
Mhm.
Ponieważ dane, które zostały użyte, były no, na przykład niedobrze wyczyszczone, były tak zwane biased, tak? No jest, jest, jest wiele punktów, tak, przy, przy budowaniu takich rozwiązań, które po prostu, jeżeli nie zrobimy tego dobrze, to generalnie rozwiązanie, jakie otrzymamy, nie będzie wiarygodne, więc um, co mogę powiedzieć o MIM Solutions w tym momencie, tak?
Okej.
Na czym my się skupiamy, a ponieważ weszliśmy w sektor medyczny, a sektor medyczny to jest przede wszystkim zaufanie, to budujemy nasze rozwiązania w sposób nie black boxowy, tylko budujemy tak zwaną sztuczną inteligencję, która jest interpretowalna, tak?
Mhm, tak.
Czyli próbujemy wyjaśnić naszemu klientowi, pacjentowi czy, czy odbior- odbiorcy, tak? Dlaczego na przykład nasza, nasze algorytmy podjęły taką, a nie inną decyzję, tak? Prowadzimy też badania na temat um, tak zwanej trustworthy A I, tak? Czyli tej e, sztucznej inteligencji e, godnej zaufania, tak?
Mhm.
Więc jakby u nas my podchodzimy do tego bardzo, bardzo solidnie.
I bardzo szeroko, bo tak jak wspomniałaś, weszliście w medtech, ale jeżeli dobrze was wyresearchowałem wcześniej, to też było coś o e-commerce, o logistyce.
Zgadza się.
I czy jest taki obszar, gdzie to zastosowanie sztucznej inteligencji niekoniecznie przyniesie więcej korzyści niż, niż gdzieś tam wad? Jakaś taka branża być może, która...
To jest, rozumiem, takie pytanie otwarte, tak? Czy, czy jest jakikolwiek obszar, gdzie nie ma zastosowań sztucznej inteligencji?
Mhm. Tak, no bo teraz się, mam wrażenie, że praktycznie w każdej branży się mówi o tym, że, że
Chyba tak. Mhm. No to jest bardzo dobre pytanie. Mówiąc szczerze, nie zastanawiałam się nigdy nad, nad odpowiedzią, czy jest coś takiego, gdzie ta sztuczna inteligencja jeszcze, nie wiem, może chociaż już wchodzi powoli w nasze uczucia, emocje. Mm. No nie wiem, mówiąc szczerze.
ostatnio na przykład rozmawiałem o tokenizacji, o tokenizowaniu wszystkiego i mój rozmówca powiedział, że jedyne, czego się w życiu nie da stokenizować, to miłość. Czyli coś o tych uczuciach jest.
Też, też pomyślałam o miłości, mówiąc szczerze, chodziło mi to po głowie, ale E, tak naprawdę, nie wiem, zaczniemy budować roboty, tak, i które, które będą z nami rozmawiały tak jak człowiek, tak, to znaczy już to się dzieje, e, już takie systemy po prostu powstały i tak się zastanawiam, czy człowiek jest w stanie się zakochać e, w takim robocie, tak, wydaje mi się, że pewnie tak.
Kino pokazuje, że tak. Na przykład film Ona bodaj ze Scarlett Johansson, która przemawia głosem maszyny. A to może temat na inną rozmowę. To żeby tak jakoś podsumować ten nasz dzisiejszy wywiad, czy uzyskanie przewagi konkurencyjnej bez zastosowania właśnie rozwiązań opartych o takie, takie innowacje jak sztuczna inteligencja czy uczenie maszynowe jest w ogóle możliwe współcześnie, czy to już tak mocno weszło do biznesu?
Um, wydaje mi się, że to nadal jest możliwe, tak, to znaczy wydaje mi się, że aż tak mocno to jeszcze nie weszło do biznesu. Um, aczkolwiek e, wydaje mi się, że firmy, które już dziś, tak, myślą o tych rozwiązaniach e, i które już dziś e, rozkminiają ten temat, tak, u siebie w firmach, automatyzacja, tak, optymalizacja procesów, chociażby przez e, właśnie takie systemy, czy przewidywanie po prostu różnych trendów na rynku, na pewno bardzo im pomoże stać się bardziej konkurencyjnym, tak?
Mhm.
To, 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 to nie, w ogóle nie ulega wątpliwości. Wydaje mi się, że sztuczna inteligencja to jest przyszłość. To się dzieje już dzisiaj, ale tak naprawdę to jest bardzo bliska przyszłość i um, niesie ze sobą wielkie możliwości, olbrzymie tak naprawdę.
Mhm.
Sama się o tym przekonałam i przekonuję praktycznie każdego dnia, tak, pracując i rozwijając moje technologie w MIM Solutions. I uważam, że to jest, to jest po prostu super i powinniśmy z tego korzystać, tak?
Mhm.
I, i zachęcam wszystkie firmy do, do zagłębienia się w tą tematykę, ponieważ um, wydaje mi się, że faktycznie w każdej branży i każda firma już dzisiaj może z tego skorzystać, tak, żeby stać się jeszcze bardziej konkurencyjnym na rynku i po prostu nieść lepsze, oferować lepsze usługi.
Mhm. Lepsze usługi i produkty. Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia już za czterdzieści minut podczas być może ważniejszej rozmowy.
Dziękuję, Kuba, bardzo.
Moim gościem była Ula Sankowska, MIM Solutions.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję, Kuba.